Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget, witam Was w kolejnym materiale z okrętów testowych. No i moi drodzy, mamy wreszcie kolejny polski okręt, znaczy pływający pod polską banderą oczywiście, bo to jest okręt produkcji brytyjskiej, jak większość okrętów w polskiej marynarce wojennej. Tym razem mamy Lightninga przeniesionego pod drzewko paneuropejskie, z tym, że Lightningowi oberznięto jedną wyrzutnię torped, wstawiono tam bezużyteczny, bezużyteczne jedno działo, które będzie działem sekundarkowym. Będzie ono biło na pięć kilometrów, więc powiem Wam, że no średni to jest zysk. Gdyby tu była jedna wyrzutnia torped, byłoby dużo lepiej. Gdyby tu była jedna wieża artyleryjska, jeszcze więcej, też byłoby dobrze, ale no miałaby bardzo małe kąty, więc raczej torpedy by się tu przydały bardziej. I tak, co ten okręt posiada, czym się charakteryzuje? Mamy tutaj do dyspozycji radar, który nam osiąga, znaczy będzie nam tutaj świecił na siedem i pół kilometra, czas trwania to będzie około piętnastu sekund. Mamy naprawkę, mamy doładowanie. Co prawda mamy okręt paneuropejski, więc te dedeki charakteryzowały się dobrą pelotką, ale tutaj ani rozbicia nie mamy, ani dobrej pelotki nie mamy, więc jeżeli mamy w bitwie lotniskowiec, to raczej długo w niej nie pożyjemy, o ile oczywiście ten lotniskowiec będzie się nami interesował. Wykrywalność wymaksowana wynosi tutaj pięć i pół kilometra z powierzchni, więc okręt w zasadzie jego rolą wydaje mi się, że byłoby jednak polowanie na dedeki. Z tym, że no mamy te pięć i pół wykrywalności, jak ktoś nam się zadymi, potem uciekając przed nami, no to możemy go sobie wyradarować, bo siedem i pół kilometra mamy radar. Wieże mamy trzy, mamy sześć pocisków w salwie, przeładowanie trwa cztery sekundy. Już wam pokazuję, jaki zrobiony kapitan tutaj, na tej bitwie, jaki był wykorzystywany. Na takim kapitanie jest to wszystko grane. No i mamy jedną wyrzutnię torped, jak już wspomniałem. Torpedy mamy cztery. Możemy sobie tutaj pozwolić na nieco torpedowania, przy czym te torpedy osiągają całkiem przyzwoitą prędkość, to jest około osiemdziesięciu węzłów, albo i nawet więcej, nie pamiętam dokładnie. Ale to są torpedy z tieru dziesiątego, więc zadające większy damage niż te, które mamy na ósmym tierze standardowo w drzewku. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie sprawdzałem. Ale tutaj mamy dziesięć tysięcy siedemset punktów maksymalnych obrażeń od torpedy, więc tak jak mamy tutaj na dyszce w drzewku paneuropejskim. Wyrzutnia jest jedna, przeładowanie nie jest długie, bo trwa minutę dziesięć, także jest jeszcze ok. Pelotka, jak już wspomniałem, dosyć mierna, I tak, no to jest polski okręt, na pewno wiele osób na niego długo czekało i będzie sikać po nogach, jak tylko zobaczy O R P Orkan w bitwie i będzie myślało, że będzie fajnie. Otóż, moi drodzy, ja też nie chcę go tak całkowicie zjechać, bo to jest polski okręt i powiem tak, że gdyby ten okręt w grze pojawił się jakieś dwa lata temu, może nawet więcej, no to naprawdę byłby całkiem oryginalnym okrętem, całkiem użytecznym i jeżeli jesteśmy top tierem, to na pewno możemy sobie na sporo pozwolić, bo walcząc z dedekami mamy sobie tutaj napraweczkę, więc możemy sobie na więcej pozwolić w takim starciu, z, tyl-, z tym, że nie mamy hydro, musimy uważać na torpedy od dedeków. Mamy sami tylko jedną wyrzutnię, więc też mniejsza szansa na to, że trafimy dedeka swoimi torpedami, przy czym mamy je szybkie, więc to jest atut. Co dalej? Gdyby, tak jak wspomniałem, tutaj zamiast tej śmiesznej wieży dodatkowej była wyrzutnia torpedowa, to ten dedek byłby dużo, ale to dużo bardziej uniwersalny, bo w tej chwili mamy bitwę, w której nie ma, przepraszam, jest jeden niszczyciel, który jest sobie na drugim krańcu mapy praktycznie, no i my jesteśmy w tej chwili bezużyteczni, no bo otwierając ogień tutaj w tej chwili do przeciwnika, próbując coś podpalić, no szansa jest, bo chyba jedenaście procent z tego co pamiętam, szansa na pożar wynosi, ale zasięg już nie jest wygórowany, jedenaście i sześć dziesiątych kilometra bez zaawansowanego treningu. Torpedy mamy dwunastokilometrowe i no, strzelając się, nie mając osłony terenowej, przy czym osłona terenowa też nam nie zapewni pełnej uniwersalności, bo parabola, zaraz zobaczycie, że nie jest jakaś tam, no pewnie już widzieliście, jak strzelałem do tego Brytola wcześniej, nie jest jakaś szczególnie wysoka, przy czym no, sprzyjać to będzie strzelaniu w dedeki, ale nie pozwoli nam chować się za wyspami, a dymu, jak już wspomniałem niejednokrotnie, tutaj nie mamy, więc będzie problem z tym, żeby za darmo robić damage. Torpedy są szybkie, więc nie trzeba brać dużych poprawek i jest spora szansa na to, że nasze torpedowania będą w miarę skuteczne, jeżeli będziemy to robić jako tako z głową, no bo przy dużych prędkościach szybki czas dopłynięcia torpedy do celu, mały czas na reakcję. Ale no, jest tylko jedna wyrzutnia, więc w, w sytuacji, w której nie ma dedeków blisko nas, nie mamy na co polować, bo to jest, no ja bym, grałbym tym okrętem jako łowcą dedeków i wydaje mi się, że do tego byłby najlepszy, no to jesteśmy totalnie, no może nie totalnie, ale dosyć bezużyteczni. Mamy jedną wyrzutnię torped, mamy cztery rybki puszczane co minutę dziesięć, no więc no, nie mamy jakoś tam jak czerpać tego damage'u. Zwrotność, prędkość jest do, do zaakceptowania, niczym się tam jakoś szczególnie nie wyróżnia, nie jest też jakoś mocno toporny, ale mógł być troszeczkę szybszy. Jeżeli miał być dobrym łowcą dedeków, to byłby jeszcze lepszy wtedy. Przy czym to jest oczywiście wersja testowa, wszystko może ulec, ulec zmianie. Mam nadzieję, że założyliby tutaj wyrzutnię torpedową zamiast tego i ten dedek zyskałby drugie życie, bo w sytuacji, kiedy nie możemy wykonywać swojej głównej roli, czyli polowania na dedeki z wykorzystaniem radaru i naprawki, która nam do tego, do tego daje pełne predyspozycje, moglibyśmy sobie torpedować z niewidki, no bo pięć i pół wykrycia, torpedy dwunastki i to szybkie, więc możemy sobie torpedować.
Gorzej, jeżeli w bitwie jest lotniskowiec, jak już mówiłem. Co prawda w tych bitwach, które na razie zagrałem, zestrzeleń miałem całkiem sporo, ale raczej jest to konsekwencja tego, że kto inny te samoloty obijał, a ja je dobijałem i dlatego tych zestrzeleń troszeczkę wpadało. Ale pelotka nie jest tu fenomenalna, nie mamy też rozbicia, już mówiłem o tym też. Także musimy uważać na samoloty. No, nie jest to brytyjski, nie jest to włoski, kurde, nie jest to francuski niszczyciel, żeby sobie strzelać w ruchu, nie jest to też Chabarowsk, coś tego typu, żeby właśnie w ruchu sobie prowadzić ostrzał bezkarnie, bo nikt nas nie trafi. Tutaj nas trafią i to bardzo szybko, bo okręt nie jest jakimś tam yy, demonem prędkości. No i w sytuacji, kiedy nie musimy już polować na dedeki, nie mamy walki na blisko z wykorzystaniem radaru i naprawki, no to właśnie wtedy będziemy torpedować, a w tej chwili ten okręt ma do tego no, no niezbyt duże możliwości, nie oszukujmy się, trochę, troszeczkę przyspieszę. Nie jest to okręt zły. Gdyby nam się udawało często losować bitwy, w których będzie sporo dedeków, które będą na mapach rozgrywanych z dużą ilością wysepek, można to jakoś taktycznie wykorzystywać. Na te dedeki możemy sobie polować, bo jest naprawka, która naprawdę pozwala nam dużo przeżyć i mamy no jako tako sensowny reload. Można sobie tutaj walczyć na artylerię z innymi dedekami, zwłaszcza z torpedowymi, które będą w większości przypadków od nas uciekać. No i możemy je sobie radarować, jak, jak się zadymią. Ale w sytuacji, kiedy takich udogodnień i takiego farta do losowania nie mamy, no to jesteśmy troszeczkę takim dedekiem na pół gwizdka. Jest dobra wygrywalność, ale mamy słabe torpedy, jest ich mało, więc dużo w bitwie nie narobimy. Tym bardziej jak wyświeci nas lotnia, no to kwestia czasu, jak pośle nas do portu. I tak jak wspomniałem, gdyby ten okręt się pojawił dwa lata temu, to byłaby naprawdę fajna, oryginalna i bardzo mocna jednostka, a w tej chwili to jest po prostu przeciętniak, który no, w swojej roli myślę, że sprawdzać się będzie tak, jako łowca dedeków dałbym mu takie, nie wiem, siedem na dziesięć, siedem i pół na dziesięć, coś, coś koło tego, ale jeżeli chodzi o torpedowanie, no to niestety mamy tutaj na pół gwizdka takie zabawy. No i widzicie, że na razie zrobione pięćdziesiąt sześć tysięcy, także damage nie powala. No i tutaj przeciwnik pozwoli się troszeczkę potorpedować, także jeszcze chwilę tej bitwy obejrzymy i to będzie wszystko, moi drodzy, w tym gameplayu. Także okręt, no, za późno się pojawił. Gdyby mu dołożyć jeszcze jedną wyrzutnię, wtedy byłby dużo bardziej uniwersalny, bo można by go w większych ilościach sytuacji wykorzystywać i to wykorzystywać go dobrze, bo te torpedy są przyjemne, one nie robią dużego damage'u. Przyjemne, tak, to bardzo popularne ostatnio słowo. Te torpedy są ok, dają frajdę, nie robią dużego damage'u, ale dużo trafiają, więc to mi się podoba. I zrobiło się już siedemdziesiąt sześć tysięcy, także o, poszedł radar i teraz tylko dlatego, że nikt do mnie nie strzela jakoś sensownie, przetrwałem sobie tutaj i mogłem sobie też troszeczkę do przeciwnika postrzelać.
Szansa na pożar jedenaście procent, też już wspominałem, także można tutaj próbować palić, można korzystać z dymu sojuszników. Yy, bardzo dobry niszczyciel do grania w dywizjonie z jakimś na przykład, yy, kidem, czymś takim, bo wtedy będzie i pelotka, będzie i dym, będzie radar, dobre torpedy, także wtedy byśmy sobie już wtedy, yy, dali radę i byłoby na pewno dużo przyjemniej grać niż solo, także yy, jako łowca dedeków dobry, jako torpedowiec na razie takie, no ja wiem, cztery i pół, pięć i pół na dziesięć, ale ogólnie dałbym mu, no nie wiem, sześć i pół niech będzie, bo to polska jednostka, więc niech będzie trochę miała więcej, ale no nie wyróżnia się jakoś szczególnie. Takich podobnych okrętów o podobnej roli mamy w grze na razie sporo. No i w zasadzie model też mamy gotowy, a Wargaming ostatnio bardzo lubi, y, kopiować sobie okręty, więc mamy po prostu Lightninga Premium bez jednej wyrzutni torpedowej z radarem. Także tak to wygląda na chwilę obecną. I, y, chyba, no zobaczymy, co zmienią i jak zmienią. Na razie ten okręt jest, y, taki, jak widzicie. Czterosekundowe przeładowanie na sześciu działach, jedna wyrzutnia torpedowa, słaba pelotka, ale mamy za to naprawkę i radar. Spójrzmy, ile tutaj tego damage'u na samolotach się robi. Dosyć wolno tego damage'u tutaj przybywa. No i jesteśmy teraz na widelcu. Smoleńsk jeszcze, o panie. Ta agonia raczej długo nie potrwa. No i dymu nie ma, żeby się schować. I to jest właśnie minus tego okrętu. Także zobaczmy sobie podsumowanie jeszcze, y, całej bitwy, bo tutaj może jeszcze te torpedy niech sobie dopłyną.
The enemy is about to win.
sto tysięcy. I tu nam weszło cztery tysiące w burtę w Yamato z zalaniem. Także widać damage tych torped. No i moi drodzy, udało się sto dziesięć wyżydować. Nie, perki nie. O, to wam jeszcze chciałem na koniec pokazać. sto piętnaście, sto pięćdziesiąt tysięcy, sto piętnaście, przepraszam, sto piętnaście, także no resztę pozostawiam do oceny wam, zapraszam do dyskusji w komentarzach, a tymczasem to będzie wszystko, także do usłyszenia i na razie.